Francja, kraj kultury i jednocześnie kraj, który stoczył najwięcej zwycięskich bitew w dziejach. Plaża Omaha, miejsce pierwszego starcia sił alianckich z nazistowską armią niemiecką na terenie kontynentalnej Europy Zachodniej w czasie drugiej wojny światowej.
Jestem na plaży Omaha. Jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dwunastego marca. Plaża Omaha, dla tych, którzy nie wiedzą, to było miejsce, gdzie szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku alianci otworzyli drugi front. Na tej plaży wylądowało bardzo dużo amerykańskich żołnierzy, w ogóle aliantów, i zginęło kilka tysięcy młodych ludzi. Niedaleko jest cmentarz, który został kilkanaście lat temu odremontowany, którym leżą amerykańscy bohaterowie, młodzi ludzie, którzy walczyli o moją również wolność. Chciałem tu zawsze przyjechać. Za kilka dni, praktycznie naprzeciwko tego miejsca,
Device disconnected.
jest zacumowany, stoi zacumowany nasz jacht w Portsmouth, którym wypłynę w rejs dookoła świata, którego celem jest, żeby więcej wojen nie było, żebyśmy się też mogli włączyć w ten czas pokoju. Bo ktoś może powiedzieć, a po co to robicie? Właśnie po to, że jeżeli dużo ludzi będzie przeciwstawiać się wojnie, będzie robić to, co potrafi, i do tego zachęcam dobrych ludzi, którzy będą przeciwstawiać się każdej wojnie. To ci młodzi ludzie mogliby mieć wnuki, a nie, że zginęli oddając życie za, za moje życie. Dzisiaj jest postument, który pierwszy raz w życiu widzę. Kto widział film Szeregowiec Ryan, wiem o, wie, o czym mówię. Ci ludzie tutaj w czterdziestym czwartym roku ginęli. Tu była ich rzeź.